No dobra, zadzwonimy do tej pani z Militechu, do Meredith.
Stout, skąd masz ten numer?
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Uspokój tego skurwiela! Mów, co wiesz, szybko.
Wiem, że bez tego transportu będziesz mieć kłopoty, więc słuchaj uważnie. Spotkajmy się i zobaczmy, czy możemy sobie pomóc.
Zobaczymy, czy możemy sobie pomóc. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę NID. Podkładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
No jakbyście się zastanawiali, no to tu jest misja NCPD. Pozbieramy wszystko, co tutaj jest. Wyłączymy radio, bo już nikt go nie potrzebuje. No i tyle. Jedziemy do pani Meredith z Militechu. Modziki już zadziałały, więc całkiem inaczej to wszystko działa. Będzie ciekawiej. Ups! Ktoś tam chyba dostał rykoszetem przy mojej jeździe. No jedź tą kwadrą. No zielone masz w fajfusie. Tak się kurde jeździ po mieście w Night City, a nie... Boisz się mandatu czy co? Teraz się zapędziłem, myślałem, że to jest prosto, a to po prostu był skręt. O! I tak. Już przynajmniej świateł nie mamy. Myślę, że co naprawione auto, a ja już go rozwalam na lewo i prawo. Siema.
O, jest. Zaraz. To ty do mnie dzwoniłeś.
Ta. Coś się zbugowało? Aha. Ty kurwo.
Myślałeś, że będziesz mnie szantażować, skurwielu? Stawiać warunki? Postaw teraz, kurwa, warunki.
No nieźle.
Jezu, Meredith!
Zamknij pysk! Sonda gotowa?
Gotowa.
Odpowiadaj na pytania. Tylko bez pierdolenia. Jesteś tutaj sam?
Nie jest twoją starą.
Powiem ci, kto jest sam. Ty. Jeżeli nie znajdziesz tego transportu, to jesteś ugotowana. A nikt nie chce ci pomóc.
Zamknij pysk! Sprawdzić teren, na wszelki wypadek. Anthony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu?
Nie mam nic wspólnego z Militechem.
Potwierdzam.
To skąd tyle o mnie wiesz?
Wszystkie korporacje działają tak samo. Znam zasady, które panują w waszej grze. Posłuchaj mnie. Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
Ten chłop przesrał.
A jego puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Chowaj tą pukawkę, bo to nie
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli.
nie robi na nim wrażenia.
Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to. Albo zabiorę go siłą.
Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
No, schowaj tą pukawkę, nie robi różnicy.
Przecież ten chip to podpucha. Kiedy podepną go do terminalu, wpuścisz im wirusa.
To prawda.
Czyli jeżeli coś pójdzie nie tak, to do mnie będą strzelać, nie do ciebie. Chcę wiedzieć, w co mnie pakujesz.
To algorytm śledzący transakcje finansowe. Nic, czym powinieneś się przejmować.
Ech, no dobra. Wszystkiego dopilnuję.
Nice.
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi. Jeżeli spróbujesz mnie przekręcić, dowiem się i znajdę cię.
Na chillku.
Popełniasz błąd! Ta kurwa jest na liście do odstrzału! Zabierze ci ze sobą na dno!
I teraz czemu moje auto jest... Halo?
No, dobra, nieważne. O, usuń wirusa z chipu. Dobra, jedziemy na spotkanie z Jackiem. Ale będę chciał usunąć wirusa z chipu, na pewno. Będzie śmiesznie. Albo może nie. A weźmy, nie ruszajmy. Tamtych zawsze mogę odstrzelić i tyle, nie? A to sobie mogę postrzelać. Piu, piu. Zabawa gwarantowana. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego współpracuję z tą babą, ze względu na to, co później otrzymamy od niej, przynajmniej z tego co pamiętam, że mamy otrzymać od niej. Czy się uda, to zobaczymy. No jak się nie uda, no to trudno, no będę musiał jakoś bez tego przeżyć. A jak się nam uda odzyskać, to cały gameplay zyska na uroku i zabawie. Będziecie wiedzieć co i jak. Jak dostaniemy ten przedmiot. Ups!
No, jestem.
<laughs> Na miejscu.
Opowiadaj, co ustaliłeś.
Siema, Jackie.
Dex zapłacił za robota z korporacyjnego transportu. Ale nie wiadomo, czy gangusy będą chciały wydać towar.
Dał im kasę z góry? I chole. Dobra, chodźmy po ten sprzęt. Masz jakiś plan?
Dogadałem się z Militechem. Korporacja sfinansuje nam ten towar.
Nie żal ci tych pieniędzy?
Daj spokój. To tak jakbyśmy ich nigdy nie mieli. Poza tym coś mi mówi, że to nie będzie takie proste. Poza tym Kredchip jest zawirusowany.
Jak Maelstrom się zorientuje, to spuszczą na mnie zły wpierdol. Chyba że ich uprzedzisz.
Mam im powiedzieć, że dostają lewą kasę? Wtedy się dopiero wkurwią.
W sumie sam nie wiem. Czasami lepiej grać w otwarte karty, a czasami nie. To co, idziemy?
Idziemy, Jackie, idziemy.
Chodźmy do nich.
Dobra, zapukajmy. Zobaczymy, czy nam otworzą.
Tak, uleczymy się. Idziesz, Jackie? Chodź.
Nigdy nie lubiłem Maelstromu. Musieliśmy trafić akurat na nich.
Gang jak każdy inny.
Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga i świętą panienkę. Wiesz, co nimi kieruje, czego chcą i dlaczego się wkurwiają. Z Maelstromem nigdy nie wiesz.
Nie wiem, nie znam się. <clears throat> Nie jestem gangusem.
Niech otwierają.
Gdzie tu się dzwoni? Halo, gdzie tu się...
Dzwoń, mano.
Tu, dobra, no. Nie zauważyłem.
Nie znam was.
Jesteśmy od Dexa. Chcemy gadać z Royce'em.
Hala główna, czekamy.
Dum dum. <laughs> Jaka ksywa, dum dum. A, to nie będzie za dobre. Amo zawsze spoko.
Przytulnie tutaj. Brakuje tylko jakichś kwiatków. Przygotowali się.
Jak na fabrykę z żarciem, to niezłe zabezpieczenia.
Rozpakowali skradziony konwój. Pewnie czuli się jak w sklepie z zabawkami. Ten ich szef, Royce, słyszałeś o nim?
Dex mi o nim wspominał. Podobno jest specyficzny. To sprzęt Militechu.
Uliczny gang ma wojskowe wyposażenie warte kilka baniek. Nie no, znakomicie. Miny. W środku miasta. Oni chyba...
Mina przeciwpiechotno-odłamkowa o działaniu kierunkowym. Świetnie.
Subtelne.
No nieźle.
Spokojnie, tylko nas straszą.
No ale świeci. Niech se poświeci po jajkach.
Bydło do windy.
Ale jesteś brzydki. Jack już w windzie?
Spokojnie, Vi. Pamiętaj, że jesteśmy na ich terenie.
Czego chcecie?
Przychodzę po bota. Model MT-0D12. Flathead.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum-Dum. Na kanapę.
Dum dum XD. Dobra, siadamy.
Ty też siadaj.
Postoję.
Kurwa. Posadź dupę na tej jebanej kanapie, to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją
Jak tak bardzo chce, to niech ma.
To się kurwa źle skończy.
I co, kurwa, dało się? Musicie wyluzować. Sztachnij się.
Dobra, no to ćpamy.
Robi, co? No, to teraz możemy pogadać. No i jest. Flathead model MT-0D12.
Chcę go zobaczyć.
Spoko.
Grajmy, kurde, w ich grę.
Pancerz z kamuflażem termooptycznym. Pełna imersja kognitywna przy użyciu kontrolera Raven. Prototypowe siłowniki. Mieszanka tytanu, wanadu i kewlaru. Patrz na to. Łączysz się z nim na pełnym sprzęgu. Więc jak pająk chodzi po ścianie albo łazi do góry nogami.
Rozumiem, można się pożygać.
No to jak? Bierzecie?
Bierzemy.
No i elegancko. A kasa?
Dajmy tą kasę z Militechu.
Brick już dostał kasę.
O, wyszedł brzydal.
A widzisz gdzieś tutaj Bricka? Bo ja nie.
Jebać Bricka. Jak trzeba, to dogadamy się drugi raz.
Ha, wspaniałe podejście do interesów. Jak chcesz Flatheada, to najpierw pokaż pieniądze.
Spokojnie. Dogadamy się.
Wyciągasz kasę, tak bez mrugnięcia okiem.
Bierzesz czy nie? Nie mam całego dnia.
Coś mi tu śmierdzi. Zapomniałeś chyba powiedzieć, dla kogo pracujesz.
Przysłał mnie Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Facet, który wystawił pół Pacyfiki. To on jeszcze żyje?
Żyje i ma się dobrze. Przesyła pozdrowienia.
Teraz zastanowisz się nad moją ofertą.
Trochę mu broń weszła do góry.
Tu jest kasa.
Wkurwia mnie to czekanie.
Hej, Flathead to dobry sprzęt.
<laughs>
Będziecie zadowoleni.
Kurwa, co to jest? To wektor ataku! Włamują się! A jebać ich już!
Zabawa!
Gin, kurwa!
O, dum dum. Dobra, wyciągamy karabin.
Nie ma miękkiej grywi! Mierda! Odcięło nas. Bierzmy sprzęt. Potrzebujemy bota i kontrolera do sterowania.
Leżeć. Dobra, bierzemy plata.
Jest wszystko. Bot i kontroler do sterowania.
Świetnie. Ruszajmy.
Tu gościu miał dobry ten.
Mam już dość tego miejsca. Im szybciej się stąd zawiniemy, tym lepiej.
Miał jakąś niebieską część, też żeśmy zabrali.
Mój Boże, ale tu wali stęchłym żarciem.
To z taśmy produkcyjnej. A myślałem, że lubisz mięso.
Gdyby tylko była inna droga.
Dobra, pozbierajmy zabaweczki, jakie tu się nadarzą. Dobra. Gdzie my tutaj mamy iść? Tu.
Działa. Idziemy. Vamonos.
Urr. Słabiutkie obrażenia to zadaje. Dobra, przełączmy się na pistolet Torino.
Proszę państwa, Jackie West!
Shit.
Wiesz, z kim zadzierasz?
Podleczymy się. Bo nas hakerował. Dobra, gadżety bojowe, ale okej, mnie na razie nie interesują. My potrzebujemy przepuszować ich do wyjścia. Dobra, ten chłop leży. No nie to. Ja nie potrzebuję samouczków. Dobra, leżeć.
Zachodzę i nadchodzę.
Zesrasz się, gościu.
Kurwa mać, ja wszystko sam mam robić?
Wszystko muszę sam robić, debile pojebane. Kamerka. Pyk. Tak jak mówię, no zbieramy sprzęt, pasuje nam lutować. Jak leci.
Będzie się działo.
No będzie się działo, Jackie, będzie się działo.
Chowa się!
Chodźcie, kaurale, się nie pęka!
Pora, żeśmy się cofnęli. Kuźwa. Podleczmy się. Niech nam trochę minie ten.
Szukajcie, aż znajdziecie kabroles!
Wiedziałem, że tam gdzieś typa widziałem. Oho! Jackie jak się bawi. Ups. Dobra, tam nie wskoczę. Dobra, never mind. Chodź, Jackie, chodź, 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 chodź. A nie, dobra, nie w tą stronę. Tu mamy iść, okej. O, nie wyceluję tak. Wiem, że jestem na widoku. Lutowałem sobie. Jasne, że się dogadamy. Skąd ja dostaję tymi atakami jak... Aha, tu jest jeszcze typo. Leżeć. No wyłaź, gościu. Kuźwa, nie będę na ciebie czekał. Po prostu cię spuszuję. I tyle.
Dobry strzał!
No po tej akcji to ja będę miał tyle sprzętu do rozmontowania, że to jest dramat.
Jesteś, ale jeszcze pogadajmy.
Mr. Hackerman. O! Ktoś się chycił. T-posing. Ups, nie mam już ammo w tej broni. O Boże, jak... A to jest Royce, no tak. Dobra. Nie możemy stać w jednym miejscu. Jestem nieśmiertelny jak Gołota. No, wyciągnij tą broń, a nie kurde. Gładko poszło, gościu, to z tobą. Easy. Coś tu jeszcze jest, nie ma. Ho, ho, jaka zabaweczka. Bo jestem przeciążony. Dobra, no to może zerknijmy, co tutaj możemy rozmontować. <laughs> Ale sprzętu, kurde. Rozmontujmy to wszystko w ciul. Co nam szkodzi, nie? Stawimy sobie tylko nasz pistolecik i mamy jeszcze jakieś chaosa wydropiliśmy z nich. Nie no, założymy sobie taką fedorę elegancką. Co tu jest jeszcze ciekawego? O! Kamizelka z kolcami. Albo ten podkoszulek jest lepszy. Ogólnie będziemy się ubierać, ale to później. Na razie to wiecie. Cyk, okulareczki. Te buty są najlepsze.
Baby, wychodzimy.
Zrobione.
Ua. Ale jasno.
Ech, Militech. Te ich drony są wszędzie. Dalej, za bramę. Potem pogadamy.
U. To niezła pogoda.
Suka z Militechu?
Siema.
Nie spodziewałeś się mnie tutaj, co? Podoba mi się twój styl. Może będziesz częściej dla mnie pracować, co?
Kto wie, być może.
Do następnego razu. O ile taki będzie. Zabezpieczyć teren!
Zwijamy się, mano.
Zwijamy się, zwijamy, no. <clears throat> Mogę z nim porozmawiać, czy nie?
Ja pierdolę. Wyszliśmy z tego w jednym kawałku.
I tyle, już po wszystkim.
Ta, starczy mi wrażeń póki co.
<laughs>
Daj znać Dexowi, że mamy jego robota. Niech szykuje szampana. Bo tej akcji nam się należy.
Oj tak.
A luego.
Do zobaczenia.
Pan V. Masz dla mnie wieści.
Mam Flatheada.
I jak były z tym kłopoty? I co z Militechem?
Oczywiście, że były kłopoty. Royce miał w dupie to, że się dogadałeś z Brickiem.
Jak go przekonałeś? Użyłeś tej korporacyjnej suki?
Dogadaliśmy się ze Stout.
No proszę.
Dała mi chip z kasą dla Maelstromu. Wirus zaatakował systemy Maelstromu. Paru ludzi wysmażył. Reszty pozbyłem się sam.
Masz jaja, panie V.
No, kurwa, wiadomo.
Wszystko już załatwione, jesteśmy gotowi. Co teraz?
Teraz pora zabrać się za to, do czego was wynająłem. Zgarnięcie biochipu. Szczegóły omówimy w Afterlife. Czekam.
Dobra, niedługo tam będę.
Do zobaczenia, panie V.
Do zobaczyska, panie Dexter DeShawn. No tak, auto do mnie nie podjedzie, bo jest ziwa korek. Ej, Jezus. Z tymi autami czasem to normalnie. Jak z płotką w Wiedźminie, jak z płotką. Więc idziemy do Afterlife. Rozdam sobie punkciki i cóż. <laughs> O, no hamuj. Co to za motor, co tak tu stoi, o. No nie głupi motor, to może się przejedziemy na motorku. To co, widzimy się w Afterlife? Ty, czemu nie mogę na niego wsiąść? No nieźle. No to jednak nie pojedziemy na motorku. To widzimy się w Afterlife.